Teraz zadbamy o to, żeby nasz troll, idąc spać, wyświetlał odpowiedni opis tego, co w danej chwili robi. Na przykład, że śpi. W tym celu w funkcji goSleep ustawimy mu etykietę sleeping w chwili, gdy zaczyna spać. A kiedy kończy spać, wróci do robienia niczego. Ustawimy mu jeszcze wartość jego energii i dumy, bo po długim śnie troll musi się znowu wyżyć, więc duma spadnie mu o ile? O 300. O 100. Okrąglej. No i wywołajmy naszą funkcję doNothing. Na końcu funkcji goSleep wypadałoby wrócić do robienia niczego, tak żeby statystyki znowu zaczęły spadać. I jeszcze jedna rzecz, której oj brakowało. Do nothing. Wcześniej jego akcja była nieokreślona, bo nic nie ustawiliśmy. Nie wywołaliśmy funkcji do nothing w funkcji głównej. Uzupełnij braki w kodzie i zaraz kontynuujemy.